Drodzy Państwo, już jest długo wyczekiwany Hyundai Tucson po liftingu. Zapraszam Państwa na prezentację i na jazdę testową. Dzisiaj do dyspozycji mamy samochód w wersji Executive z osiemnastocalowymi felgami ze stopów lekkich oraz ze zmienionymi reflektorami w technologii Hidden Mirror. Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, więc zapraszam Państwa do środka naszego nowego Tucsona. Pierwsze, co widzimy, to nowy system multimedialny z wyświetlaczem zegarów dziesięć dwadzieścia pięć cali z możliwością personalizacji oraz systemem multimedialnym, który aktualizujemy zdalnie. Nowa kierownica oraz znana z Kony skrzynia Shift by Wire nie będzie dla nas zaskoczeniem. Już od podstawowej wersji mamy dostępny wybór trybów jazdy. Wraz ze zmianą zmieniają się nasze zegary. W naszym samochodzie mamy dostępną kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni wraz z liniami pomocniczymi podczas skrętu kierownicy. Możemy też zobaczyć, co dzieje się wokół naszego auta. W konsoli centralnej mamy przyciski manualne ułatwiające obsługę auta, ładowarkę indukcyjną, dwa uchwyty na kubki oraz schowek pod podłokietnikiem. Nie macie w swoim telefonie ładowania indukcyjnego? Mamy też tradycyjne wejścia U S B C oraz gniazdo dwanaście woltów. Pasażerowie z tyłu też mogą komfortowo jeździć. Dwa gniazda U S B C, nawiew, trzecia strefa klimatyzacji z tyłu oraz uchwyty na kubeczki w podłokietniku. Nasz samochód posiada również inteligentną klapę bagażnika z możliwością regulacji wysokości i szybkości otwierania. W bagażniku znajdziemy również gniazdo zapalniczki, które na pewno przyda się na naszych wakacyjnych wyjazdach lub na biwaku. Ten samochód ma pięćset siedemdziesiąt siedem litrów pojemności bagażnika.
Kamera trzysta sześćdziesiąt stopni to również kamera z przodu. Ile razy zastanawialiście się, czy możemy wyjechać? Ona na pewno w tym pomoże. W samochodzie mamy włączony asystent toru jazdy. Samochód wybiera środek pasa i idealnie sam po nim prowadzi. Bezpieczeństwo zwiększa również monitorowanie martwego pola. Poza widokiem w lusterkach mamy również widok w zegarach. Możemy wtedy bezpiecznie zmienić, e, pas. Gdy już poznamy swój samochód, możemy się zrelaksować, włączyć swoją ulubioną muzykę i tylko ruszać w drogę bezpiecznej jazdy.